Witam wszystkich na stacji Ustka-Uroczysko. Kierunek las, plaża i polski Bałtyk. No, będę chciał też zaglądnąć do bunkra amunicyjnego, którego nie odwiedziłem poprzednim razem, bo za bardzo nie było czasu. No ale tym razem mam nadzieję, że czas będzie. No i go znajdę w tym lesie. Dokładnie po tej stronie. Chociaż on i tak będzie zakratowany, ale przynajmniej pokażę go, jak to wygląda z zewnątrz. No ten film też jest niejako takim testem nowego sprzętu. Mam nadzieję, że tym razem już obraz nie będzie tak trząsł, jak w niektórych poprzednich filmach i będzie się to oglądać w miarę normalnie. No dzisiaj też fajna pogoda, 6 stopni na plusie, końcówka grudnia. Jak widać, śniegu niestety nie ma, a szkoda. Za to są inne atrakcje. Bardzo fajnie powyginane drzewo. No i w ogóle fajnie wyglądający las. Blisko plaży.
W tym lesie jest dość sporo takich fajnych ścieżek, sporo pagórków. No i gdzieś tam powinien być ten bunkier. Jak go nie znajdę, to trudno. Będzie jeszcze inna okazja do znalezienia. Co najwyżej sobie tylko pochodzę po lesie. Bardzo fajnie wszystko tu wygląda. Powiedziałbym, aż za mocno zielono. Oczywiście później, jak zwykle, przejdę się na plażę. Muszę przetestować filtr wbudowany w aparat, który ma zapobiegać szumowi wiatru. Zobaczymy, czy go będzie słychać, czy nie będzie. Czy tylko trochę to wyciszy. Jak wiadomo, nad samym morzem mocno wieje, więc będzie to niejako taki test. Bo ogólnie tutaj to żadnego wiatru nie ma. Nie ma wiatru i nie ma bunkra. Mam nadzieję, że go nie zniszczyli. Żebym ja teraz pamiętał, gdzie ja tu łaziłem ponad 30 lat temu. O, jednak jest. Wtedy tam można było do niego wejść.
No, bunkier amunicyjny, czyli amunicja potrzebna do dział tych z poprzedniego filmu, co pokazywałem, tak zwane bunkry Blusiera. No to jest oddalone o jakieś z pół kilometra od tamtego. No w sumie jakby i tak tamte działa zniszczyło lotnictwo, to i ten bunkier amunicyjny nic by nie dał, bo amunicja nie byłaby potrzebna do niczego. No. Tak jak sądziłem, kraty są nawet podwójne. Po co dalej? No chyba że tutaj na prawo jeszcze można przejść. No nic, obejdę całość naokoło, aby mniej więcej pokazać, jakich to jest rozmiarów. Bo to wcale nie jest takie malutkie. Nie wiem, czy go Niemcy wybudowali jeszcze przed wojną, czy to już jest produkcja polska. Tu mamy jeszcze drugie wejście lub wyjście. Też niestety z kratą. No i idziemy dalej. A w zasadzie to już wyżej. No tutaj to się aż chyba nie ciągnie. No w sumie nie jest taki zbyt mały.
Tutaj powietrze. Nie wiem, czy tam w środku jakieś filtry były, ale teoretycznie powinny być. 3 sztuki. No i taki pagórek, na którym to się znajduje. No z góry wcześniej pewnie nie było tutaj tylu drzew. Zapewne to nie było widoczne dla lotnictwa. Także ogólnie dobrze zakamuflowane. No i to będzie tyle, jeśli chodzi o bunkier amunicyjny pobliskiej baterii Bluchera. Las mam już oglądnięty. Bunkier amunicyjny z zewnątrz też, więc kierunek plaża i polskie morze. Ile tu tych pagórków jest. Czuję się, jakbym był w górach. Chociaż w górach to są większe góry niż tutaj. Ale nieźle można sobie tu pochodzić. Jedno zejść na plażę. Jak widać, bardzo ładnie zrobione. Są stopnie, chodnik, ścieżka rowerowa, więc na plażę można się dostać bezpośrednio rowerem. No to już jakiś czas temu było to zrobione, częściowo ze środków unijnych. No kiedyś tego tutaj nie było. Po prostu był zwykły piach. Płotki jakieś porobili, bo też kiedyś ich tu nie było. No w sumie to były, ale takie powiedzmy typu wojskowego, a nie cywilnego.
No i ja już słyszę szum morza. Jeszcze chwila i będziemy na pustyni. Jak mówiłem we wcześniejszym filmie, drzewka tu rosną jak zapałki. W końcu blisko wydm. Nie ma jak to dobrze urosnąć. Kiepska gleba. Są cienkie i bardzo długie. No już piach się zaczyna powoli. I wchodzimy bramą do piaskownicy. No jak to w grudniu bywa, zbyt dużo ludzi tutaj nie będzie. No tam ktoś spaceruje, zazwyczaj z psami albo z dziećmi. No ale ogólnie tutaj nikogo nie ma. Mi akurat w tej chwili ludzie nie są potrzebni. Tu mam jakiś artefakt, przywiany pewnie przez morze i ktoś go tak tu wstawił. No zresztą kawałków różnych drewna to na plaży jest mnóstwo. No i tak się prezentuje polskie morze, Bałtyk w grudniu. Mam nadzieję, że to wszystko słychać. Filtr działa i wiatr nie przeszkadza.
Jakieś ze 200 metrów ode mnie jest tak zwane trzecie molo, o którym już wspominałem w innym filmie. Zobaczymy, czy da się to przybliżyć. No ładnie wszystko widać. Prawa strona, tu już jest molo, wejście do portu w Ustce. Tam już kiedyś na takim filmie długim ze spaceru Ustka Rowy częściowo pokazywałem, ale zobaczymy, jak to z daleka widać. To znaczy z bliska, z zoomem. Tam jeszcze jest obiekt wojskowy. No i wracamy. No to też tam ze 200 metrów dalej. Mniej więcej taka widoczność. Jeszcze rzut na wydmy.
Czas sobie zrobić jakiś obiad, napić się kawy blisko morza, w bardzo fajnych plenerach. Ktoś tam ostatnio mi w komentarzu napisał, że paliwo typu Esbit nie za bardzo się nadaje do gotowania wody i tym bardziej innych rzeczy. No, każdy może mieć swoje zdanie na ten temat. Ja jakoś z tego paliwa korzystam od jakichś około 10 lat i nie narzekam. Mi tam zazwyczaj aż tak bardzo na szybkości zagotowania się wody czy podgrzania jakiegoś dania za bardzo nie zależy. Im dłużej będę w terenie, na świeżym powietrzu, tym lepiej. Do domu nie muszę szybko wracać, więc nie muszę się szybko śpieszyć z zagotowaniem wody. A że będzie to trochę trwało dłużej niż na gazówce, no trudno. Taki to jest urok tego paliwa. Mi ono jak najbardziej odpowiada. A jak komuś nie odpowiada, to po prostu korzysta z gazu i tyle. A nie pisze, że to paliwo jest złe. Złe jest tylko dla tamtej osoby. Dla kogoś innego może być dobre. W moim przypadku akurat mi takie paliwo pasuje jak najbardziej. Zwłaszcza, że ja dodatkowo nie muszę za nie płacić, bo większość tego paliwa mam z różnych racji wojskowych, jak i podostawałem tam przy okazji jakichś zakupów większych. Każdy coś tam mi zawsze dołożył i nazbierało się tego dość sporo. No i to tyle. Czekam teraz na wodę. Pojadłem, popiłem i powoli trzeba się zbierać do pociągu. Powoli, nie trzeba się śpieszyć, jak to zwykle bywa. Mam do odjazdu sporo czasu. Powoli będę kończył ten film.
Zapewne w rejony Ustki jeszcze wrócę. Pewnie nie raz. Mam jeszcze w planach przed latem przyszłego roku, to znaczy tego, bo ten film już ukaże się w nowym roku, jeszcze skoczyć w jedno miejsce do takiej, powiedzmy, niby to latarnia, niby to taka wieża widokowa. No i tam sobie jakiś film nakręcić i pooglądać naokoło, co tam się dzieje. No i jeszcze zapewne, jak będzie śnieg, to też tutaj wrócę. Zobaczymy, jak Ustka wygląda w śniegu. A na razie to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. No i oczywiście do następnego filmu. Już wkrótce.